Siemano, w dzisiejszym odcinku skupimy się nie na tym, jak macie poprawnie coś zrobić, a co się stanie, jeżeli coś zrobicie niepoprawnie. Pokażę Wam, jaki może być efekt, jeżeli źle zastosujecie A P C. Mamy tu preparat, który powinniśmy rozcieńczyć, my go użyjemy po prostu surowego na pędzelek, nałożymy na element i po prostu tak zostawimy. To jest jeden z takich błędów, gdzie ktoś tam powiedzmy, jak sobie nie doczyta albo coś po prostu zrobi, tak? I zobaczymy później efekt, co będzie po. A mamy A P C. I teraz tak sobie to po prostu zostawimy. Pójdziemy, powiedzmy, że ktoś do nas zadzwonił i mamy wyrypane. Idziemy odebrać telefon.
One eternity later.
Słuchajcie, no rozmawiałem przez telefon godzinę i przypomniało mi się nagle, że A P C zostało na plastiku. Zobaczmy. Ale śmierdzi. Ty. Znaczy, no jest taki ślad tu czarny, tylko że to spowodowało